Cześć kochani. Seria książek Nawet nie wiesz, jak bardzo Cię kocham. To takie publikacje, które wprowadzają nasze dzieci w bardzo różnorodną tematykę. My mamy tą zima i wiosna. Zimą nasze zajączki zabierają nas w świat zabawy związanej ze zgadywaniem. Raz zajączek, raz jego tata tworzą zagadki dotyczące otoczenia, dostrzegania punktów wspólnych, dostrzegania cech danych przedmiotów. No i pytają się z siebie wzajemnie, co należy do drzewa, no liście, co należy do pająka, pajęczyna i tak dalej, i tak dalej. A oczywiście cała opowieść kończy się zagadką dużego zająca, co należy do niego i to jest najbardziej ulubione i najbardziej kochane. No i okazuje się, że to chodzi o tego małego zajączka, który jest najbardziej ukochany, najbardziej ulubiony, najbardziej przytulaśny i tak dalej. Ilustracje są cudne, jak w całej serii. Tekstu jest niewiele, dlatego kilkuletnie dziecko pięknie może się skoncentrować z tymi książkami. Wiosną autorzy zabierają nas w świat przemian. Każde zwierzątko ulega jakiejś przemianie, każda roślinka ulega jakiejś przemianie. No i na przykład z małych listków wyrasta olbrzymi dąb. My tę książeczkę wykorzystałyśmy do stworzenia różnorodnych zabaw. Za każdym razem, na początku przeczytałyśmy sobie całą opowieść i za każdym razem, kiedy wracałyśmy do niej, tworzyłyśmy jakąś konkretną rzecz. No i czytałyśmy sobie o małych listkach, więc stworzyłyśmy małe listki, a później stworzyłyśmy kwitnące drzewo. Na Facebooku możecie sobie obejrzeć w Oli pracę w kontekście tej książki. Stworzyłyśmy kijankę, a później stworzyłyśmy żabę. To coś, co prawda ta żaba nam za bardzo nie wyszła. No i tak z kolejnymi zwierzątkami miałyśmy pretekst do stworzenia pięknych zabawek zwierzęcych i uświadamiania dziecku utrwalania, że świat jest pełen przemian i że ono też się zmienia, że kiedyś wyrośnie na dużego zajączka, tutaj akurat bohater wyrośnie na dużego zajączka, a nasze dziecko wyrośnie na dużą, dorosłą osobę.
No i miejmy nadzieję, że taką jak rodzic, jeśli rodzic jest dobry. Zdecydowanie polecam Wam całą serię, ponieważ są to opowieści o pięknej miłości rodzica do dziecka, dziecka do rodzica, pokazującej różnorodne przemiany w przyrodzie, pokazującej różnorodne zjawiska, relacje. Świetna seria. Warto po nią sięgnąć z dzieckiem. I do zobaczenia.